Wsiadasz, dotykasz kierownicy, a Škoda Karoq z dwa tysiące osiemnastego roku od razu daje Ci poczucie, że wszystko jest pod kontrolą. Podgrzewane fotele, klimatyzacja dwustrefowa i wnętrze w skórze ze stylowymi detalami sprawiają, że każda podróż jest przyjemnością, niezależnie od pogody. Inteligentne systemy, takie jak aktywny tempomat, asystent pasa ruchu czy front assist, czuwają nad Twoim bezpieczeństwem. Pełne oświetlenie L E D z adaptacyjną funkcją A F S, automatyczne światła drogowe i czujniki parkowania z kamerą sprawiają, że noc czy ciasny parking przestają być wyzwaniem. Bezkluczykowy dostęp Kessi, elektrycznie sterowana klapa bagażnika i sprytne schowki, nawet z parasolem pod fotelem pasażera, pokazują, że tu liczy się wygoda w każdym detalu. System nagłośnienia Canton z dziewięcioma głośnikami i subwooferem o mocy pięćset pięćdziesiąt watów zamieni każdą trasę w prywatny koncert. A dzięki funkcji Smart Link twój telefon staje się naturalnym przedłużeniem auta. Z przebiegiem sto sześćdziesiąt osiem tysięcy pięćset sześćdziesiąt dwa kilometry ten Karoq jest gotowy na kolejne przygody. Dynamiczny silnik jeden i pół T S I i automatyczna skrzynia D S G zapewniają płynną i energiczną jazdę. Otwórz drzwi do nowych podróży. Sprawdź go dziś.